dziewiątego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Pan dał mi do przeczytania fragment Pisma Świętego, w którym zapowiada odbudowanie Jerozolimy. Panie, jestem. Wszystko, co przeczytałaś, się sprawdzi. Odbuduję mój Kościół. Dzisiaj mój Kościół leży zrujnowany i pozostaje w straszliwym chaosie, ale niebawem przyjdą dni, kiedy wszyscy ludzie podążą za moim prawem dzięki ziarnom miłości, które obecnie zasiewam w ich sercach. Będą nosić moje prawo w największych głębinach serc i zostaną nazwani świadkami Najwyższego. Będą moim ludem, a ja będę ich Bogiem i otrzymają wiedzę bezpośrednio z moich własnych ust. Stanę się ich mistrzem, a oni będą moimi uczniami. Ustanowię wtedy porządek, który nigdy nie przeminie i poznają mnie wszyscy pod moim świętym imieniem, nawet ci, którzy nie mają zasług, bo ja jestem nieskończonym miłosierdziem, przebaczeniem i litością. Tak, mury mojej świątyni zostaną odbudowane, warstwa po warstwie, cegła po cegle. Wszystko zostanie odbudowane moją własną ręką. Pójdę na każdy róg ulic, szukając martwych i wskrzeszę ich jednego po drugim, aby stali się moimi nowymi posłańcami i dzięki mojemu duchowi wyślę ich, aby nauczali przed wami. A kiedy ich zapytacie, kto daje wam tę władzę, odpowiedzą wam, że władza została im dana przez samą władzę. A wy, moi umiłowani, wy, którzy cierpicie na tej pustyni, staniecie się jak nawodniony ogród, jak źródło wody, którego zasoby nigdy się nie wyczerpią. Miłość zamieszka między wami. Ja będę otoczony przez moich uwielbiających, wychwalających mnie, przez wszystkich zjednoczonych pod moim świętym imieniem, a bunt ustanie i zakończy się. Przeszyty moim słowem upadnie martwy, aby już nigdy się nie podnieść. Pragnę wyzwolić was z rąk szatana, wzmacniając was w mojej światłości. Przypomniałam sobie nagle o oczyszczeniu przez ogień. Jedynie ze względu na tych, którzy mnie kochają i poświęcają mi swe życie, zmniejszę mój ogień.
Ze względu na was, moi umiłowani, moja ręka nie spadnie tak ciężko, jak było wam to zapowiedziane. Wina waszej epoki jest wciąż duża i jej grzechy niezliczone. Jej nieprawość tak poważna, że wasze drzewa przynoszą zaledwie kilka owoców. Czy jesteście zaskoczeni, nie widząc winogron na winoroślach, żadnego owocu na drzewach owocowych i ani jednego zielonego liścia? Jesteście zaskoczeni, że już nie kwitną i nie wydają żadnego zapachu? Dzieje się tak dlatego, że moi wrogowie zatruli moje źródła nawadniające mój ogród, aby zniszczyć tę odrobinę pozostających w nim owoców. Widziałem ich wyrywających kwiat za kwiatem. Perfidni i fałszywi jak żmije, przychodzą nocą do mego sanktuarium, ujawniając bez obawy swoje nikczemne zamiary. Ci źli ludzie są w takiej zmowie, że ani jeden nie odrzuca swojej niegodziwości. Panie, oni jednak powinni wiedzieć, że Ty ich widzisz. To są buntownicy, przeciwstawiający się mojemu prawu. To są ci, o których pisma mówią, przyozdabiają się ranami mego ludu, nie troszcząc się o to. Mówią pokój, pokój, lecz wcale nie ma pokoju. Są bez wstydu i bez miłości, są bez serca. Jednak ja powalę tych buntowników jednym tchnieniem ust. Obalę wszystkich Kainów, którzy sami usadowili się na wysokich tronach kłamstwa. Na cóż przydadzą mi się ich trony? Ostrzegłem ich, ale im bardziej ich ostrzegałem, tym bardziej odmawiali słuchania mnie, aby się nie zwrócić do mnie i nie nawrócić się. Kainowie ci trwają w odstępstwie od wielu dziesięcioleci, nie porzucając niegodziwości. Trzymają się iluzji i kłamstwa, depczą moich pobożnych i tych, którzy pozostają wierni mojemu Piotrowi. Tak, oni ośmieszają wszystkich, którzy mu jeszcze ufają. Kainowie ci szkodzą memu kościołowi do tego stopnia, że zamienili moje oczy w potok łez wylewanych dniem i nocą. Mój Boże, jak wielki ból mi zadajesz. Twoje ustawy są tak cudowne, dlaczego ci to robią? Twoje ustawy są moim wiecznym dziedzictwem. O Panie, bardziej kochający i czuły niż kiedykolwiek, moje oczy też wylewają łzy, ponieważ inni lekceważą Twoje prawo.
Dlatego właśnie wysyłam do was tych, których nazywacie słabymi, niegodnymi, głupimi, godnymi pogardy. Pragnę zawstydzić tych wszystkich z was, którzy uważają się za mądrych. Zostaniecie przyłapani niespodziewanie, bo pragnę zmieszać was do tego stopnia, że nie będziecie więcej pamiętać waszego własnego imienia, ani skąd pochodzicie. Umiłowana, pozostań teraz. Mam nadzieję, że spędzę z tobą trochę więcej czasu. Bądź czujna na wszystkie niebezpieczeństwa. Pozostań niewzruszona w wierze i niech wszystko, co robisz, będzie dokonane w miłości. Błogosławię cię, my. Na wieczność, mój Panie. Pójdź, odpocznij w moim najświętszym sercu, w Twoim domu.